Nie wiem. Tam się coś odbijało, wolę nie ryzykować. Dobra, w każdym razie taki szybki filmik. Dzisiaj byłem z Geniuszem dwadzieścia dwa, jak wiecie, co wtorek. No i na spółę kupiliśmy sobie pudełko, bo w środku była limitka, której bardzo potrzebowałem. Za to tam Geniusz dostał paczkę, dwie paczki więcej. No i kupiliśmy sobie prizmy. Chcieliśmy nakręcić to w pociągu, ale były problemy z przesiadkami, bardzo duże. Więc w końcu pokażę tylko, co ja trafiłem. Geniusz dwadzieścia dwa, powiem wam, trafił kartę Blue. Blue Prism Para... Parallel? Para? Dobra, nie ma to większego znaczenia. W każdym razie jest to karta jedna z dwustu takich na świecie, ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu danego rodzaju. Ale wbrew pozorom nie kosztuje zbyt dużo na, na aukcjach internetowych. Na angielskich kosztuje około trzech funtów, czyli tylko piętnaście złotych. Nie jest jakaś super warta, ale pokażę wam, co ja trafiłem. Najpierw kolekcja z Brazylii normalnej. Trafiłem, oczywiście to są moje nowe karty, trafiłem też niestety inne. Bardzo dużo pustych przebiegów było. Samaras na Star Playerze i Ayovi na Defensive Rocku. Brakuje mi już tylko jednego Defensive Rocka. No i saszetka Prism jedna, do której schowałem jeszcze limitkę. Nie chcę zniszczyć tej saszetki. Aj, dobra. No i limitka Iniesty, dla której kupiłem to pudełko. No i dalej. Prizmy. Konno. Iniesta właśnie. To akurat była w było w saszetce Geniusza. Busquets. Mitroglou. Chwila, bo coś, coś... Aj. Sorry. A nie wiem, czy coś się zepsuło. Aj, pospadało mi to, ale trudno, no. Dalej Mitroglou. Dempsey, którego brakuje mi w Brazylii zwykłej, Higuain. I karta Netfinder z Karimem Benzemą. To by było na tyle w tym krótkim filmie. Chciałem wam pokazać, co trafiłem. Fajna karta. To trochę się... O. Wsadzę natychmiast do albumu. Mam nadzieję, że nic się im nie stanie. No i jeszcze raz dzięki za oglądanie filmu. Do zobaczenia w filmach kolejnych. Mam nadzieję, że jakoś wkrótce coś wrzucę. Nie wiem, czy to jakoś się stanie szybko. Myślę, że przynajmniej jeden film tygodniowo będzie bez przerwy. No, do kiedy? Do końca, do końca roku szkolnego. Potem też... Yy, nie, może do końca Mistrzostw Świata niech będzie. Będzie co najmniej jeden film tygodniowo. Mam nadzieję, że to się uda. Jeszcze raz dzięki za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Mówił Szymek sześćset sześć. Cześć.